Siemaneczko widzowie, siemaneczko wszystkim, z tej strony GAMMER 1999. Dzisiaj opowiem o tej płycie i jej zaletach. Więc tak, płyta główna to Asus TUF Gaming. Dobrze powiedziałem? TUF Gaming B450 plus 2. Oczywiście cechy zależy od procesorów serii 3000. AMD Ryzen 3000 Ready. Co to oznacza, widzowie? Że możecie 3000. Oczywiście ma gniazdo AM4 i DDR4, maksymalnie podkręcania 4400 MHz, który kupiłem na Molele. Bardzo fajna płyta, pozdrawiam sprzedawcom i IT, którzy robią tą stronę. Bardzo fajna. Po pierwsze chipset B450, jak mówili producenci, PCI Express 3.0 lub 4.0, nie wiadomo jaki tam jest. No i standardowo zawsze dają producenci na klapy chłodzenia do procesora oryginalnego AMD Ryzen, albo może własne rzucić. Mówiąc o takich zastosowań do IO, do chłodzenia powietrznego. IO to oznacza wodne. Jeśli wodne mamy i woda wam płynie, pokażę wam schemat chłodzenia IO. Tylko wejdę. Wejdę tak, kurde, podczas... Pokażę wam przy okazji, jak chłodzenie wodne. Ja rozszerzyłem ekran.
Dobra, naprawimy to. Chłodzenie wodne. Pierwsze to drogie, są tanie. Właśnie są takie. Pokażę wam taki. Woda, ciecz oznaczająco jest w tym miejscu, finy. Blok tu chyba jest, albo tu. To jest wyświetlacz temperatur. I tu płynie cała woda, czyli ciecz, która jest zastosowana. I tutaj przeprowadza, tu chłodzi CPU, oddaje ciepło. Wentylatory znowu, <laughs> ponownie i tak co chwilę. Tylko uwaga i mała lekcja. Jeśli macie takie AIO customowe, nie rozbierajcie bez wiedzy, bo może ulec zalaniu. Nie jeden kumpel powiedział i się wystraszył, że mu zalał się komputer przez rozkręcanie taki custom AIO. To powiedziałem, czekajcie, wystraszył się, mu zalał się totalnie, ale uratował płytę główną. Zasilacz to już niestabilnie, bo testowałem w serwisie u mnie. Zawsze ja naprawiam. Dyski, no SSD pożałował trochę. Powiem, co ta płyta ma. Sobie, że jest dobra. Dobre audio i dobre stabilność. Czyli tutaj są radiatory. Nie są dobre wykonanie radiatorów, powiem. Bo jest to taki radiator, co ma dobrze chłodzić. I przeglądając się nad to, że będzie czasami, jak to podkręcicie do 5 GHz, to ubije to. Nie polecam. Podkręcę do 5 GHz. Wtedy możecie zabić tu sekcję zasilania. W tym miejscu, tym jest przycisk BIOS, aktualizacja BIOS. No i tradycyjnie USB typu C, DisplayPort i HDMI. Bardzo dużo portów. I USB też przypomnę 3.1 czy 2. Czyli i jeden USB do BIOSu. Czyli aktualizację. Jak macie pendrive'a, to pobieracie taki download. Tylko pamiętajcie, że jak podpięte to hub, to jest hub, czyli taki adapter, to nie polecam na takim. Musicie pierwsze odepnąć, podpiąć pod te USB, ale nie polecam podłączyć pod BIOS. Tak, klawiaturę, myszkę, chyba jeszcze co tam jest, też są na USB. No dobra, takie akcesoria, ale nie polecam, bo można wtedy może nie wykryć urządzenia. Windows. No, musicie przeznaczone USB, co tam nie ma zaznaczonych. Czy jest update BIOS, tylko jeden taki kwadracik i wtedy obramówka. Bardzo fajnie wykonane. Plastik. No tradycyjnie plastik. Tu też plastik, tu w środku plastik. <clears throat> Ale ta obramówka bardzo dobrze się spisuje. Zależy jaką kartę. Jeśli AMD Ryzen chcecie tylko do Fortnite'a, no to musicie zadzwonić do specjalistów i zapytać. <clears throat> Ale jak nie macie wiedzy, jak składać, no to też. Tu mamy, a przypomnę, że tu mamy dysk M2. Jest w zestawie kartonie takie małe kołki i śrubki. To jest upierdliwe dla mnie, bo jeden producent dołączył innej płycie tak, że możecie tyk, cyk i łatwo mieć. No i co? Chodzimy tu o banki. O, wrócę w sumie. To czemu nie? Banki RAM. Tu jest USB 3.1, a nie, kurde. To jest SATA. Tu też SATA. Podłączamy dyski, a niektórzy używają napędy. Przycisk BIOS. Chyba tak dobrze opowiedziałem, też jest. Internet. Tu mamy chipset, ładne logo widoczne. Tu też, ale chyba z tyłu płyty.
Tu mamy gniazdo, tu mówię clamp. Tu na pamięci niepodświetlane, czyli tyłka nie urywa, ale jest sprawnie. I uwaga, to jest, bo niektóre płyty nie mają. To co użytkownicy protestowali niektórzy. Jak to się nazywało? Czekajcie. Wiem. Mini PCI. To jest ten port. Otóż ten port okazuje się jest przydatny. Jeśli jest SATA najwięcej, USB lub kartę dźwiękową najlepszą, to możemy upchać. Tu też są na dyski takie na PCI Express, co karty w graficze chodzą. No i co powiedzieć. Fajna płyta. I ten. No. A w poprzednim filmie utnę cały głos, bo takie przekleństwa były, że nie chcę wiedzieć, czy YouTube zbanuje. Muszę uciąć. Sorry. Cały głos w drugim filmie. Do zmontowania jest. Na moim desk, ale reszta to dla mnie montowania to dla mnie przyjemność. No co to ma jak WZ tutaj dwa, nie wiem kto jest SATA 0, SATA 1, nie wiem, ale dowiem się jak piszą. A jak chcecie wiedzieć, to SATA 8 giga, a N2 lepiej. SATA może, kurde, zobaczę. 1, 2, 3, 4. No dobra, ja dowiem się, jak będę składał. Jeszcze kupię procesor i będziemy mogli testować. Nagram benchmark w shorcie i powiem, jaki ma punktualność. I nagram normalnie, bo short tylko minuta, 60 sekund lub 50 sekund, masakra.
Nie wiem, który to będzie pin RGB, bo kupuję LEDy też, żeby obudowę tak okleić. No, kiedyś miałem jeden w komputerze LEDy, ale jak na podłodze to nie spisało się ładnie. Bateria to jest R. Tak, mam baterię z Biedronki kupiłem. Nie wiem, czy to jest sklejone. Jest folia. No ale to resztą zajmiemy się odcinku. Więc dziękuję za oglądanie. Przepraszam, że trochę zanudzało, ale płyta bardzo fajna. Bardzo mnie cieszy ona. Zwłaszcza, że tylko na laptopie grałem. Nie wiem, czy będzie widać tutaj. Trochę go przesunę. Nie, nie będzie go widać. Trudno. Laptopa stata. Go nie widać, bo mam kamerkę przywieszona na sufit. Widać. O, że mogę monitor, o. A to. Regulować. Fajne rozwiązanie. Karta dźwiękowa jest bardzo czystym dźwiękiem. Porównanie by pokazał starą płytę, którą miałem. Gigabajta, ale nie mam. Sprzedałem OLX-ie za stówę. <laughs> No co widzowie, tak to było. Biosiat i tyle. Kapup. To ja tęsknię za tą płytą moją. Tu jest piny. Tylko zboże, czy tak powinno być? Czy ktoś nie ułamał? Chyba nie, to było. Tak było. No, kończymy. Do zobaczenia, widzowie. Będziecie mieć drugi filmik tam. Ponad dwa wyświetlą. I dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie filmu. Łapka górę. Nie wiem, czy będzie widać. O. Bym. No, przy moim kanale tylko wyłączę audio w komputerze. Dajcie. Nie wiem, czy będzie widać. Nie, nie będzie widać. Dobrze jest. Cyk. Wyświetl kanał. Jaki tu film walnąć sobie?
No. Patrzcie. O, łapka górę, subskrypcja. Gdzie tu subskrypcja? Subskrybujcie kanał i łapka górę. Nie dawajcie łapek w dół, bo to trochę mnie denerwuje. Łapka górę, łapka górę, kurde, zapominam. Łapka górę i subskrypcja, dobra. Bo już nie mam pomysłu, co powiedzieć. Dziękuję za oglądanie.